Dzień dobry Państwu, to jest gorąco i to Krzysiu. Chciałem zaśpiewać dla Was piosenkę. Pozdrawiam wszystkich moich fanów i fanek, którzy gdy są na moim kanale YouTube. Serdecznie pozdrawiam gorąco i to Krzysiu. Chciałem zaśpiewać Wam piosenkę pod tytułem Zwariowane wakacje. Zwariowane wakacje, codzienne libacje, jest także wódeczka, codzienna imprezeczka. A gdy nam zabraknie wódeczka, przyjdzie do nas kelnereczka. Będzie z nami dziś wódeczka, będzie super imprezeczka. Zwariowane wakacje, codzienne libacje, jest z nami też wódeczka, codziennie imprezeczka. A gdy wódka nam zabraknie, przyjdzie do nas kelnereczka i będzie z nami, będzie z nami wódeczka. Zwariowane wakacje, codzienne libacje, jest z nami też wódeczka, codzienna imprezeczka. A gdy zabraknie nam wódeczka, przyjdzie do nas kelnereczka. Będzie z nami dziś wódeczka, będzie super imprezeczka. Zwariowane wakacje, codzienne libacje, jest z nami też wódeczka, codzienna imprezeczka. A gdy zabraknie nam wódeczka, przyjdzie do nas kelnereczka i będzie z nami wódeczka, codzienna imprezeczka. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam gorąco i życzę Krzysiu. Cześć. Pozdrawiam gorąco. Buziaczki na was.